Prawy 2 na beczkę od lewej, 360 i na parking. Na parking. Prawy 2, do lewy 2, do końca. Prawy 2 podwójny, nie tnij. Nie tnij. 100, prawy 2. Nawrót od prawej. Lewy 2 do końca. Lewy 2 podwójny. Lewy 2 podwójny. Do prawy 2 na parking. Na parking. Na beczkę od prawej 480. Kurwa, jest. Ładnie.